Cześć, to znowu ja, Megusta Minecraft X D i dzisiaj zaprezentuję wam moda Blood Mod. Jest bardzo fajny mod, który nie, niewiele zmienia nam rozgrywkę, ale, po, ale polecam go. Oczywiście link do moda w opisie, będziemy potrze- i będziemy potrzebowali zwykłego modloadera. E, dobra, zaprezentuję go. E, ona na świni, widzicie? Pojawia się niby krew. O. Dlatego, że po śmierci. Bar- to jest bardzo fajny efekt. Polecam tego moda. O, teraz na lądzie. Będzie lepiej. Już wracę tutaj. Um. O, widzicie? Kurczak poleciał. Była krew. Owieczka, krew. I krew. Widzicie? To bardzo fajny mod, który niewiele zmienia nam rozgrywkę, ale dodaje taki fajny detal. Um, to wszystko o dzisiejszym odcinku, dość krótki. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie. Cześć, papa pa i do następnego odcinka. Me gusta la acción.